Pozwolą Państwo, że się przedstawię. Nazywam się Maria Gabriela Janowska. Moje utwory wydawałam pod pseudonimem Gabriela Zapolska. Przyjechałam do Niechanowa, by przedstawić moją ulubioną Moralność Pani Dulskiej. Utwór napisałam w 1906 roku. Prapremiera odbyła się 15 grudnia 1906 roku w Teatrze Miejskim w Krakowie. Kilka tygodni później wystawiono ją w Warszawie, a następnie we Lwowie. Osobiście czuwałam nad przygotowaniami i brałam udział w próbach. Myślą przewodnią mojego utworu jest krytyka zakłamania i obłudy. Koleżanka Elżbieta, którą wszyscy tutaj doskonale znacie, napisała scenariusz do przedstawienia. Gdy zapytała, czy się nie pogniewam, gdy unowocześni starą wersję utworu, oczywiście pełna entuzjazmu wyraziłam na to zgodę. Jestem podobnie jak Państwo bardzo ciekawa rezultatu. Uważam również, że przy tej doskonałej obsadzie, za chwilę przedstawię osoby biorące udział w przedstawieniu, efekt będzie doskonały. W przedstawieniu bierze udział Dulska, którą gra Elżbieta Rzepecka-Roszak, Hanka to Daria Barc, Mela, Agata Zywała, Hesia, Karolina Piechowiak, Zbyszko to Borys Bazylczuk, Dulski, Andrzej Penkert, Lokatorka Danuta Winiarska, Julia Siewiczowa to Beata Szuszkiewicz, Tabrachowa Teresa Barc. W tym momencie oddaję głos aktorom dzisiejszego przedstawienia. Proszę bardzo.
Ach, Boże, ciągle te rachunki, rachunki, rachunki. Boże, kiedy to się skończy? Ciągle coś płaci, płaci. Hanka, do mnie! Mela, Hesia, wstawać! No pewnie. Siedziałyby do północy przy tych telefonach komórkowych, a potem spały do południa.
Jestem, jestem. Ja nie wysiaduję po nocach przy telefonie. Nie stać mnie na opłacenie abonamentu.
No wybacz, ty i telefon, przecież to iPhone'a byś chciała. Napal w piecu, tylko pamiętaj o grzewaniu włącz po południu. No i szykuj śniadanie, śniadanie.
Ciepłej wody nie będzie.
Już się o to ty nie martw. Nie marnuj mi jedzenia.
Proszę pani, ja chcę się zwolnić. Mam najniższą krajową od kilku lat.
Zwolnić? <laughs> Nie ma takiej opcji. Moja droga, o tym, czy ty będziesz zwolniona, decyduję ja. Pamiętaj, masz umowę na czas nieokreślony.
Ale
Boże, ty. Nawet czynszu nie musisz płacić. O! Nie ma tu twoich rachunków.
ja nie mam nawet swojego pokoju.
No patrzcie, jak to się odszczekuje. Już zapomniało, że przyjechało z głębokiej prowincji.
Mnie jednak o pani syna chodzi. On mnie...
Nawet tego nie chcę słyszeć.
Niech pani mu powie, żeby mnie zostawił w spokoju.
Zostawi, zostawi, już to jest w moim interesie, by się zajął inną panną. A tak swoją drogą, to gdzie on jest? Jeszcze nie wrócił? No tak, chodzi po nocach, po tych pubach, po tych dyskotekach, a potem nad ranem wraca, jeszcze sąsiedzi go zobaczą. Boże, jaki skandal, jaki skandal, jaki on jest lekkomyślny.
Chodź, chodź, nie ma jej. Poszła sobie.
Och, jak dobrze, nie lubię, jak tak krzyczy od rana.
Coś ci powiem. Tylko nikomu nie piśnij ani słowa.
Hesiu, przecież wiesz, że potrafię dotrzymać tajemnicy.
Wczoraj wieczorem poszłam do kuchni po sok i pogadałam sobie z kucharką. Wiesz, że nasz Zbyszko spotyka się z Hanką? Sypiają ze sobą. Będą z tego dzieci.
Nie mogę tego słuchać. To jest okropne. Jak możesz o takich rzeczach, Hesiu, rozmawiać z kucharką?
Oj tam, oj tam, jakaś ty zacofana.
A może Zbyszko ją po prostu kocha? Taką piękną miłością, jak w Przeminęło z wiatrem.
Ha, jasne, ale z nich Scarlett O'Hara i Rhett Butler. Aleś ty naiwna, Melu. O, gdzie Hanka?
Mela, Hesia, Mela, Hesia, to już mi do komputerów.
Zapytam ją, czy sypia z naszym bratem.
Za chwilę się rozpoczyna nauczanie zdalne i ja nie chcę, żeby nauczycielki mówiły, że moje córki się spóźniają na lekcję. Tylko pamiętajcie, wyłączyć mi kamerki i mi oglądają w domu. Czego oko nie widzi, sercu nie żal.
Proszę pani, proszę pamiętać o mojej sprawie, proszę porozmawiać ze Zbyszkiem.
A co, wpadł ci w oko?
Chodź, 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 Hesiu, chodź, idziemy na lekcję.
Porozmawiam z synem, a wy mi znikać, znikać do pokoju.
A o czym będziesz rozmawiała ze Zbyszkiem?
A nie twój interes, do lekcji.
O, braciszek, gdzie byłeś? Na lumpach? W dyskotekach? Pewnie piłeś i podrywałeś dziewczyny.
Spadaj, młoda, nie twoja sprawa.
I tak się dowiem.
Daj się spokój, ja muszę spać. Jest kawa na tym zakładzie w ogóle?
Hola, hola, nie tak szybko. Gdzie byłeś?
A co mamy to obchodzi? Chciałabyś sobie ze mną pójść na piwko do baru?
Boże, Boże, ty sobie nie żartuj. Co ludzie powiedzą, jak będą widzieli, że ty nad ranem wracasz do domu, do mojego domu, do mojej kamienicy.
A, no tak. Oczywiście. Co ludzie powiedzą, to o to tu chodzi. Tą obłudę, to kłamstwo, to ukrywanie prawdy.
No, chyba nie mówisz o naszym domu.
Nie, w ogóle. Wiesz co, matka, nie chcę się z tobą gadać.
A urząd, a praca?
Poczeka. Idę spać.
O Boże, o Boże. Te rachunki, te rachunki ciągle na mojej głowie. O! Wreszcie przyszedłeś. No pewnie. Ty nawet nie wiesz, co się w tym domu dzieje.
Cygaro.
Co cygaro?
Czy masz może cygaro? Wiem, że chowałaś. Wiem, że chowałaś.
Cygaro. Czy ty wiesz, o czym ja do ciebie mówię? Ty wiesz, co się w tym domu dzieje? Ty wiesz, co ten twój synek wyprawia? Boże! Jaki skandal!
Zapałeczki może? Zapałeczki?
Żadne zapałeczki, żadne cygara, ty myśl.
Zapalniczka może być.
Ty myśl o swoim synu. Czy ty wiesz, że on romansuje ze sprzątaczką? Pod moim dachem. No to się w głowie nie mieści.
A tak się zastanawiam, czy nie byłoby dobrze, gdybym ja jednak przeszedł na te elektroniczne papierosy.
Nie denerwuj mnie, ty ciągle o tym...
Bo ty w ogóle nie wiesz, że ja po tych cygarach mam kaszel palacza.
No pewnie, pewnie, tylko o jednym.
A lekarz mi zalecił w ogóle dużo spacerów. Żebym troszeczkę odetchnął od tego domu.
No jasne, no jasne.
Od tych różnych synków i tych kucharek i tych...
Tak? I wszystko na mojej głowie. A gdzie ty to niby byś chciał spacerować, co?
Ja w tej chwili wychodzę na kopiec. Na kopiec.
<laughs> No chyba żartujesz. Ani mi się waż. Żeby ludzie może opowiadali, że ja samego chłopa na miasto puszczę? W żadnym wypadku. A poza tym oszczędzaj buty, kapcie załóż i możesz tu maszerować po pokoju.
A żeby cię jasny piorun strzelił!
O Boże! To jest...
Akt drugi.
Dzień dobry, pani Dulska.
A, dobrze, że panią widzę. Niestety, moja droga, muszę pani wymówić mieszkanie.
Słucham? Dlaczego? Chyba przez te ostatnie wydarzenie. No tak, ale pani przecież wie, że przeżyłam bardzo ciężkie chwile.
Oj, tak, tak. Tak, tak.
Mąż mnie zdradza. Chciałam się wyciszyć, no i przedawkowałam tabletki uspokajające.
Moja droga pani, właśnie dlatego. Ja muszę pani wymówić mieszkanie. No, w mojej kamienicy takiego skandalu nie może być. A w ogóle. Brudy, moja droga pani, to się pierze w własnym domu, a nie obnosi po całej kamienicy.
No ja przepraszam, ale jest mi tak bardzo ciężko, to wszystko mnie przerosło. Ja przyszłam pani powiedzieć, że to się już nie powtórzy. A brudy, to ja się nigdzie z nimi nie obnoszę. Ja rozstaję się z mężem i dlatego zależy mi bardzo na tym mieszkaniu.
O, nie, nie, moja droga pani. U mnie już pani mieszkanie znajdzie. Może gdzieś na jakiejś innej ulicy, w jakiejś innej kamienicy, ale nie u mnie, nie, nie, dziękuję.
Ach tak, to mnie pani chce wyrzucić, a tą z drugiego piętra to pani nie rusza, tak? A wypadałoby się dowiedzieć, skąd wraca po nocach.
Ale ona pracuje, ma pieniądze i nie dzwoni pod 112.
No, ale pewnie pod 0700.
Coś pani mówiła?
A, żegnam panią, co za kołtuneria.
Żegnam, żegnam, żegnam. O Boże, co za dzień.
Dzień dobry, ciociu.
A, dzień dobry, dzień dobry, moja droga.
A co się tak zdenerwowałaś?
Siadaj, siadaj. Boże, co za dzień, co za dzień. Moja droga, właśnie widziałaś, mijałaś na schodach może lokatorkę, co to się wieszała.
No.
Wymówiłam jej mieszkanie.
A to nawet dobrze, bo ja właśnie w tej sprawie, ciociu, bo czy ciocia mogłaby nam wynająć to mieszkanie?
Wam? O nie, wy się zbyt rozrzutnie prowadzicie, moja droga. Nie, nie, nie.
Boisz się, że nie zapłacimy czynszu?
O to. O właśnie, do teatru chodzicie. Gazety kupujecie.
Ciociu, tak żyją cywilizowani ludzie.
Ach tam, teatr można obejrzeć w telewizji, gazety można wypożyczyć w bibliotece.
Ciociu, na pewno jesteśmy wypłacalni. A w naszej kamienicy właściciel okrutnie podniósł czynsz, więc pomyślałam sobie, że poproszę ciebie o wynajem tego mieszkania.
To źle pomyślałaś, moja droga. Nie wynajmuję rodzinie, bo staropolskie przysłowie mówi, że z rodziną to się najlepiej wychodzi na zdjęciu, ale trzeba być w środku, żeby cię przypadkiem nie obcięli.
No cóż, może ciocia ma rację, że z rodziną najlepiej na zdjęciu.
Nie wiecie.
Ale jak się dzieci prowadzą niemoralnie, to dobrze?
A do kogo pijesz?
Do Zbyszka oczywiście. Ciocia wie, że on nagabuje i zamęcza tę biedną Hankę?
O!
Oj, będą kłopoty. No i to jego nocne życie. Na mieście się już o nim mówi rozpustnik. Ciocia odprawi tę Hankę, bo będą kłopoty.
Hanka. Właściwie to wiesz dobrze, bo jeśli Hanka mu w głowie, to znaczy, że będzie siedział w domu, nie będzie chodził po mieście i nie będzie skandalu.
Ciociu, ale tej Hanki ci nie żal?
A skąd nic jej nie będzie, zobaczysz, jeszcze we wsi będzie się chwaliła, jakie to ma powodzenie w mieście.
Ciociu, uważaj, bo to kołtuństwo wyjdzie ci bokiem.
Czy ja dobrze słyszałem? Kołtuństwo? Ktoś tu mówi o mojej mamusi chyba.
Ha.
A ty co? No co tu szukasz?
No ktoś mi ukradł cygaro.
O jasne, ten tylko o tym.
No miałem cygaro, widziałaś.
Syn ci schodzi na manowce!
A syn!
Zobacz!
To jest syna oskarża cygaro.
Tak, syn! To jest syn.
Ja nie mam.
On na manowce ci schodzi.
Nie, mam, przecież się znalazłem.
Boże.
Ale czy wujka nie interesuje własny syn?
Mam. Bardzo mnie interesuje, bardzo mnie interesuje, jak ładnie pachnie.
O! Syn! Syn!
No toż to o czym mówimy? No o cygarze przecież cały czas.
Cygaro!
Od rana szukam cygara, to jest syn. Co syn znaczy?
Przyjrzyj się swojemu synowi. Zobacz, schodzi manowce.
O,
Po nocach wraca do domu.
zobacz.
Skandal.
Wiesz, co mi przypomina zapach tego cygara?
Komunę.
PRL.
Może i z PRL-u.
Dulski, to nazwisko to moje największe przekleństwo.
Skandal, skandal, taki skandal. Ojciec i syn, ojciec syn.
Trzeci.
Weź, dziwię ci wtajemnicy, że Zbyszko kocha Hankę i na pewno się z nią ożeni.
Ty chyba oszalałaś. Zbyszko? Z Hanką? Przecież oni tylko seks uprawiają.
Cicho, dziewczynkom nie wolno mówić takich słów.
A chłopcom wolno? Melo, jaka ty jesteś zacofana.
Dlatego nie nadaję się do tego świata i idę do zakonu.
Masz rację, idź. Ja za to założę agencję towarzyską. Dopiero tam się będzie działo.
Jaką agencję?
Oj, tam i tak nic nie zrozumiesz. Ty idź do zakonu, ja założę agencję, to się mamusia ucieszy. Idę sprawić jej radość.
Co, jesteś pewna?
Na 100%. Dwa razy sprawdzałam.
Nie wiem, może jakieś trefne kupiłaś te testy, może przeterminowane.
Nie wymyślaj, co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, co masz teraz zrobić, ale spoko. Jestem odpowiedzialnym facetem. Ożenię się z tobą.
Twoja mama nigdy się na to nie zgodzi.
A, bo się będę pytał o zdanie. Dorosły jestem, wiem najlepiej, czego życia potrzebuję.
Ale szczęśliwy nie jesteś.
No pewnie, że jestem. Ale teraz nie mam zbytnio czasu. Lecę do roboty, a jak wrócę, to ustalimy co i jak.
A nie mówiłam, że się kochają, że są dla siebie stworzeni?
Melu, a co ty tu robisz?
Wiesz, ciociu, przez przypadek podsłyszałam, jak Zbyszko rozmawia z Hanką. Wiesz, ciociu, że oni się kochają? I że Zbyszko się z nią ożeni?
Stop, stop. Zbyszko z Hanką? Żarty sobie stroisz?
Nie, to nie żarty, to nie żarty. Hanka robiła sobie jakiś test, a Zbyszko pytał, czy aby nie najtańszy i czy ważny. Hanka zaprzeczyła i zapytała, co ma zrobić.
I co Zbyszko na to?
No powiedział, że się z nią ożeni. Choć nie wiem, o co chodziło z tym testem. Może to był test na COVID? Może Zbyszko po prostu chciał wiedzieć, że Hanka jest zdrowa?
Tak, tak. Test na COVID. A gdzie jest mama?
Poszła z Hesią gdzieś na miasto. O, zdaje się, że już wraca.
Och, co za czasy. Co za czasy. No wyobraź sobie, że mało, że w tych tramwajach jeszcze ciągle w tych maseczkach trzeba być, to jeszcze przyczepił się kanar do mojej Hesi i on mówi, że ona za duża, a że nie powinna mieć ulgowego biletu. A mówiłam, Hesia, schyl się, zniż się.
Ciociu, są ważniejsze sprawy, uważaj. Zbyszko się żeni.
Zbyszko się żeni? No chyba żartujesz. A niby z kim?
No niestety z Hanką.
Z Hanką? Z Hanką służącą się żeni? No nie wierzę. A dlaczego Hanka?
Bo jest w ciąży.
Hanka w ciąży? A z kim?
No z twoim synem.
Wynoś się. Nie, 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 to mi się śni, to jest niemożliwe. Hanka w ciąży, taki skandal pod moim dachem. O Boże, nie wierzę. Hanka! Hanka, natychmiast do mnie! Hanka!
Słucham pani.
Hanko, powiedz mi, dziecko, czy to prawda, że jesteś?
W ciąży? Tak, jestem. Z pani synem.
Z moim synem? No nie. Ach, to tak niewdzięcznica. To ty chcesz naciągnąć mojego syna. To ty chcesz majątku.
Jeśli pani chce, to mogę natychmiast odejść.
I bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Tak nie będzie, Hanka nigdzie nie pójdzie, ożenię się z nią.
Jeszcze czego? No chyba żartuję.
Nie ty będziesz o tym decydować. Jestem dorosły i wiem, czego od życia potrzebuję.
Nie. No nie wierzę. Idźcie, idźcie mi stąd natychmiast. Nie chcę was widzieć. Boże, Boże, taki skandal pod moim dachem. Boże. O Boże.
Oj się ciociu narobiło. A mówiłam, będą kłopoty. A kto by mnie tam słuchał?
Boże. Ciśnienie to mi wzrosło chyba do 200. Jaka ty musisz być szczęśliwa, że ty nie masz dzieci. Zobacz, a te moje to mi kopią grób za życia. Boże, ja oszaleję. Powiedz, radź, co robić w tej sytuacji?
Kazałam posłać po chrzestną Hanki Tadrachową. Przemówimy jej do rozumu kasą. A Zbyszka biorę na siebie, już ja mu wyperswaduję ten związek.
Boże, ile to mnie będzie kosztować? <laughs> Ja oszaleję.
Ciociu, daj spokój, mleko się wylało, ktoś musi za nie zapłacić.
Jakie mleko? Jeszcze za mleko muszę płacić. O czym ty mówisz?
Za żadne mleko nie będziesz płacić, tak się tylko mówi. Ale Tadrachowej trzeba będzie posypać kasą, nie da rady inaczej.
A dzień dobry pani. Dzień dobry.
A, dzień dobry, dzień dobry. Niech pani siada.
Tak tylko miałam się zgłosić.
Proszę, niech pani siada.
No dziękuję.
No tu może.
Dobrze pani trafiła, witamy.
Dziękuję bardzo.
Pani Tadrachowa pewnie wie, co się wydarzyło.
Dziękuję. A no wiem, wiem. No cóż, stało się. Trzeba będzie dziecko ochrzcić. No i ślub musi być.
No ja właśnie w sprawie tego ślubu i wesela. Pani Tadrachowa, pani wie, ten Zbyszko to nie cnota, to leń i obibok, tylko mu w głowie panienki, puby, dyskoteki.
No bez przesady, moja droga. Zbyszek przecież się dobrze prowadzi.
Ciocia pozwoli, że ja załatwię sprawę, proszę się nie mieszać.
A, po ślubie to się chłopak odmieni.
O.
Niech on się tylko ożeni.
Nie sądzę, by się zmienił, jest łotrem i hultajem, dlatego mamy propozycję.
Mhm. Mamy propozycję.
No przecież nie każdy młody najpierw wyszaleje.
Ale chodzi nam o
Każdy musi się wyszukać.
to, droga pani Tadrachowa, żeby dał święty spokój Hance.
A mieliście propozycję. A jakąż to macie?
No właśnie, chodzi o to, żeby Hanka jednak nie wychodziła za mąż za naszego Zbyszka, a my pani zapłacimy, żeby się od niego raz na zawsze odczepiła.
Jakże to tak? Tak nieładnie. Dzieciak bez tatusia najdroższego. A co we wsi będą gadać? Że nie dość, że z miasta wróciła z brzuchem, to jeszcze bez ojca dziecka? Toż to nie godzi się tak postępować z dziewczyną. Nie godzi.
Pani Kadrachowa, powie pani, jak będą się pytać, że ojciec umarł.
Mhm. Jeszcze czego. Ja kłamać nie będę. Bo dla Hanki szczęścia powiem sąsiadom, że chłopa nie ma i nie będzie. Oj, nie godzi się tak, nie godzi się tak postępować.
A mało to samotnych matek. Przecież 500 plus dostaniecie, a i od nas 2000 wystarczą?
2000, zatrzymanie języka za zębami. Oj, to chyba za mało. To stanowczo za mało.
Niech będzie nasza strata 5000.
O Boże, ja z torbami pójdę, matko, w przytułku chyba skończę na starość.
Już tam krzywdy mieć nie będziecie. A ten łajdak Zbyszko niech się ustatkuje, bo wiecznie w knajpach siedzieć nie będzie.
Jak pani śmie, że to mój synuś.
A no właśnie. Jak będzie sobie tak dalej poczyniał, to pani przyjdzie kamienicę sprzedać.
No niedoczekanie.
Matko chrzestna, co wy tu robicie?
Zobaczycie. O, a witam. Aniele kochane ty moje, zabieram cię do domu. Tu dłużej nie zostaniesz.
Ale Zbyszko, on chce się ze mną żenić.
Oj, Zbyszko, Zbyszko, biednaś ty dziecko, biednaś. On się nie ożeni. Właśnie my dostali pieniądze, żebyśmy cicho siedziały. Nie płacz, dziecko, nie płacz.
Dzień dobry, pani Dulska. Przyszłam oddać klucze, ale widzę, że kolejną osobę pani krzywdzi.
Nie pani sprawa. Wszystkie byście tylko polowały na mój majątek i na mojego synusia.
Biedna, nie płacz ty, nie.
Tak, synusia, tylko by go pani pod spódnicą trzymała. Jak ja się cieszę, że ja się wyprowadzam.
I gdzie będzie pani teraz mieszkać?
A na razie za niewielkie pieniądze wynajmę sobie dziecko taki mały pokoik w sąsiedztwie, przynajmniej nie ma tej kołtunerii. A potem jak się rozwiodę z mężem, podzielę się majątkiem, no to będę miała pieniążki, kupię sobie jakieś małe mieszkanko.
No to wszystkiego dobrego,
Żegnam państwa.
No i bardzo dobrze, kolejny kłopot z głowy.
żegnamy również.
<laughs> Ale co ze Zbyszkiem?
Już ja się nim zajmę. Idę go poszukać. Zbyszko!
Chodź, chłopcze, tutaj, mamy do pogadania.
Co, kolejna do tego, żeby mnie od ślubu oduczyć?
Ach, czy ty na pewno chcesz tego ślubu? Dobrze przemyślałeś?
Tak, przemyślałem, chcę się żenić.
<laughs> No to żeś frajer.
A niby dlaczego?
Pomyśl, stara majątku ci nie da. Będziesz musiał utrzymać to pożal się Boże niewykształcone dziewczę z twojej marnej pensyjki urzędniczej. Nie będziecie mieli gdzie mieszkać, bo matka pokoju ci nie da. Skończą się imprezki, puby, dyskoteki, wracanie nad ranem do domu, choć to raczej nora by była, nie dom. Oczywiście będziesz zdradzał tę swoją Hankę, bo szybko ci się znudzi.
Tak nie będzie.
Będzie, będzie. I ty o tym dobrze wiesz. Ty w roli tatusia zmieniającego pieluszki Bobasowi?
No nie bardzo. Ciocia to potrafi umilić życie człowiekowi.
Poczekaj, poczekaj, to jeszcze nie koniec. Ty przecież masz długi. Sporo długów. A jak to spłacisz bez maminych pieniędzy? Oj, życie jest, widzisz, okrutne. Włazi na kark jak hydra i zdławi.
To co mam robić?
Matka odprawi tę Hankę. Da jej pieniądze, bo byłoby niemoralnie tak spławić bez niczego dziewczynę. A ty? Cóż, będzie jak dawniej.
Dulszczyzna, dulszczyzna, obłuda i kołtuństwo. Oto nasz świat. Miniatura świata tak zakłamanego i tak obłudnego, w jakim przyszło nam żyć. Właśnie od tego powinniśmy zacząć. Posprzątać kołtuny kłamstw, odświeżyć życzliwość, na nowo poznać piękno i prawdę. Nauczyć się żyć życzliwie, bez chciwości, zawiści i zazdrości. Bo jak śpiewa Sylwia Grzeszczak, przecież kupiliśmy już niemal wszystko, a wciąż nie mamy nic. Nauczmy się prawdziwie doceniać małe rzeczy, bo w nich zapisany jest wzór na szczęście.
I na miłość boską.
Uśmiechajmy się do siebie częściej.